Witajcie w Muzeum Początków Państwa Polskiego w naszym nowym cyklu M trzy P Story. Dlaczego M trzy P Story? Akurat tak się składa, że w naszym skrócie M P P są trzy literki P, a więc jak kiedyś ktoś to mówił w ulicy Sezamkowej, nasze muzeum sponsorowane jest przez literkę P. A dlaczego Story? Bo będziemy Wam opowiadali o początkach państwa polskiego oraz o wczesnym średniowieczu. Dzisiaj pierwszy program z cyklu poświęcony źródłom do początków państwa polskiego. Zapraszam. Źródła pisane to domena pracy historyków, dlatego też często nazywa się je źródłami historycznymi. Taki skrót myślowy. Jeżeli chodzi o początki państwa polskiego, źródeł mamy niewiele. Zamknijmy je w kilku kategoriach. Kroniki spisywane przez ówczesnych kronikarzy, najczęściej ludzi kościoła piszących na zamówienie. Żywoty świętych, pisane jako dowód w procesie kanonizacji. Roczniki, czyli ważne daty roczne wpisywane na marginesach ksiąg liturgicznych służących do wyznaczania świąt ruchomych w kościele. Relacje, takie jak relacja Ibrahima ibn Jakuba o podróży po krajach słowiańskich, gdzie między innymi prezentuje państwo Mieszka Pierwszego. Listy, niewiele, zaledwie kilka sztuk. Dokumenty z najsłynniejszym Dagome Judex. Gdybyśmy wzięli z każdego źródła mówiącego o panowaniu Mieszka Pierwszego, Bolesława Chrobrego, Mieszka Drugiego, a więc tych trzech pierwszych władców polskich, gdybyśmy wzięli wszystkie zdania, które zostały napisane na temat tego ich państwa, napisane zostały w czasie, kiedy oni żyli, albo krótko po ich śmierci, gdybyśmy je przepisali do Worda, otrzymalibyśmy plik, który miałby zawartość kilku zaledwie stron. Oczywiście czcionka jedenastka, odstęp półtora standardowo. Niewiele, prawda? Na podstawie tej niewielkiej ilości materiału historycy starają się opowiedzieć nam o początkach państwa polskiego. Ale te źródła są zawodne. Thietmar nie lubił Bolesława Chrobrego. Był aktywnym uczestnikiem wojen polsko-niemieckich w początku jedenastego wieku. Nazywał Bolesława Chrobrego grubasem. Nic dziwnego, że nie pisał o nim przychylnie. Gall Anonim z kolei zupełnie inaczej pisał na dworze Bolesława Krzywoustego. Bolesław Krzywousty za to mu płacił. No trudno, żeby Gall Anonim pisał źle o dynastii piastowskiej. Niektóre źródła w ogóle nie zachowały się w oryginale. Większość w zasadzie. Weźmy na to Dagome Judex, odpis z jedenastego wieku, gdzie autor tak naprawdę nie wiedział, ten kopista tak naprawdę nie wiedział, o czym pisze. Sam napisał, że najprawdopodobniej chodzi to o Sardyńczyków. Nie miał pojęcia, że chodzi o jakiś kraj w Europie Środkowej. Źródła archeologiczne, domena pracy archeologów, ciężkiej pracy. Oni muszą kopać, pływać pod wodą i to wszystko wydobywać. O ile źródła pisane koncentrują się na elitach władzy świeckiej, kościelnej, o tyle źródła archeologiczne mówią zarówno o tych na szczycie drabiny społecznej, jak i na tych na samym dole. Źródła archeologiczne są różne. Spójrzcie wokół siebie. Długopisy, kredki, różnego rodzaju pojemniki, w tym butelki plastikowe. To wszystko za tysiąc lat może być doskonałym źródłem wiedzy na temat naszej dzisiejszej cywilizacji. Wyobraźcie sobie za tysiąc lat taki magazyn archeologiczny, gdzie są same plastikowe butelki. Tak jak dzisiaj w magazynach archeologicznych przeważają różnego rodzaju fragmenty ceramiki, a więc pojemniki. To się najczęściej zachowuje. Źródła archeologiczne dotyczące początków państwa polskiego są nieliczne. Nieliczne w porównaniu z innymi krajami. Brak u nas takich, nazwijmy to, widowiskowych źródeł dużej ilości biżuterii, dużej ilości luksusowych przedmiotów. Dlaczego? Nie wiemy, ale źródła archeologiczne to nie tylko te drobinki. Źródła archeologiczne to także yy, stare yy, konstrukcje, grodziska, czyli dzisiejsze pozostałości dawnych grodów. Źródła archeologiczne, tak samo zresztą jak źródła historyczne, są przypadkowe. Co to znaczy? To, że zachowała się taka kronika, a nie inna, ot szczęście nasze. Po prostu któraś tam gdzieś spłonęła. To, że odnaleźliśmy taki zabytek, a nie inny, szczęście. Przykład hełmy.
Wczesnośredniowieczny szyszak. To jest kopia szyszaka z Giecza, którego oryginał znajduje się w Muzeum Archeologicznym w Poznaniu. Dlaczego dotykam go w rękawiczkach? To jest specyfika pracy z tego typu zabytkami. Dłonie się pocą, na dłoniach jest tłuszcz. W momencie, gdybyśmy dotykali dłońmi tego rodzaju zabytki, czy to zabytki żelazne, czy to zabytki drewniane, wówczas byśmy je zanieczyszczali. Ale wróćmy do naszych hełmów. Tego rodzaju hełmy były pozłacane. Znamy ich pięć z ziem polskich. Nazywa się je szyszakami wielkopolskimi. W cudzysłowie wielkopolskimi, to raczej starsza literatura tak je określała, ponieważ na terenie Wielkopolski znaleziono ich najwięcej. Pewien ewenement na skalę europejską. Hełmy, jak już mówiłem, były pozłacane, ale są bardzo delikatnej konstrukcji. Wniosek? Najprawdopodobniej należały do dowódców. Inny rodzaj hełmów? U nas nazywa się go w literaturze hełmem typu normańskiego, hełmem stożkowym. Czesi nazywają go hełmem świętowacławowskim. We Francji na przykład jest określany termin hełmem hełm burgundzki. Tego rodzaju hełmy wykonywane były z jednego kawałka żelaza lub dwóch zgrzanych ze sobą. Technologia na przełomie dziesiątego i jedenastego wieku bardzo nowoczesna. Hełmy bardzo wytrzymałe, a więc drogie. Znamy dwa egzemplarze. To jest kopia akurat hełmu z Jeziora Lednickiego, którego oryginał przechowywany jest w Muzeum Pierwszych Piastów na Lednicy. No i najpowszechniejszy hełm najprawdopodobniej ówczesnego czasu, czyli hełmy tak zwanej konstrukcji żebrowej. Otóż dzwon, czyli ta część żelazna hełmu, wykonana była z taśm żelaznych, do których przynitowywano płaty żelaza. Tak powstawał hełm. Nie znamy zabytków archeologicznych tego rodzaju z ziem polskich. Z Europy znamy ich niewiele i to z całego okresu wczesnego średniowiecza, ale znamy je bardzo powszechnie z ikonografii. Możemy przypuszczać, że one były właśnie tymi najczęstszymi wówczas. Co to wszystko znaczy? No to tak jakbyśmy za kilka stuleci mieli w muzeum pięć czapek generalskich, dwie czapki wyższych oficerów i ani jednej czapki szeregowca, a jak wszyscy wiedzą, tych ostatnich jest przecież najwięcej. Dlaczego o tym mówię? Warto o tym pamiętać, że zabytki, źródła wczesnośredniowieczne każdego rodzaju to tak naprawdę tylko i wyłącznie fragment przypadkowy, przypadkowa zbieranina tego, co było w rzeczywistości przed tysiącem lat. Jest takie powiedzenie, że badacz przeszłości może o niej powiedzieć tylko tyle, na ile pozwalają mu źródła.
Archeolodzy odnajdują nie tylko drobne przedmioty, o których mówiłem przed chwilą, ale także pozostałości potężnych konstrukcji, takich jak ten wał. Wał gnieźnieński z lat czterdziestych dziesiątego wieku, a więc jeszcze z czasów przed Mieszkiem Pierwszym. Prócz konstrukcji drewnianych tak wielkich, archeolodzy często trafiają na różnego rodzaju ślady po mniejszych budynkach, domostwach. Przecież ci ludzie gdzieś musieli mieszkać. Do tego nieliczne w przypadku ziem polskich pozostałości konstrukcji kamiennych. Najsłynniejsze oczywiście palatium znajdujące się na Ostrowie Lednickim niedaleko Gniezna. Ale zabytki architektoniczne to nie tylko pozostałości po dawnych budowlach, które odnajdują archeolodzy w ziemi. W przypadku naszego pięknego kraju to bardzo nieliczne przykłady budynków, które powstały w jedenastym wieku i które dotrwały do dzisiaj. No, tutaj mam na myśli przede wszystkim rotundę w Strzelnie. I teraz, moi drodzy, wyobraźcie sobie, ten wał miał wysokość około jedenastu metrów, czyli tyle, co dzisiejszy trzy-czteropiętrowy blok. Taka rotunda ze Strzelna przetrwała kilkaset lat. Wyobrażacie sobie, żeby nasze trzy-czteropiętrowe bloki tyle przetrwały? Jednak nasi przodkowie umieli budować. Źródła ikonograficzne, czyli różnego rodzaju przedstawienia obrazkowe mm, życia naszych przodków, tego świata z okresu wczesnego średniowiecza, początków państwa polskiego. Wśród tych źródeł mamy na przykład różnego rodzaju miniatury, które rysowane były w ówczesnych kronikach. Taką najsłynniejszą chyba to jest miniatura prezentująca Matyldę, księżną szwabską, wręczającą Mieszkowi drugiemu swój kodeks. To jest notabene pierwszy znany wizerunek władcy polskiego. Na ile on odpowiadał rzeczywistości? No to sobie popatrzcie w internetach, jak wyglądały tego rodzaju miniatury. Te rysunki były czasami bardzo nierealne. Inny przykład źródeł ikonograficznych, no to płaskorzeźby różnego rodzaju. Najsłynniejsze u nas oczywiście płaskorzeźby na drzwiach gnieźnieńskich. Taki komiks prezentujący żywot świętego Wojciecha. Komiks dosłownie niemalże, tylko bez chmurek. Źródła Językowe. Bardzo dużo nazw miejscowych, nazw geograficznych odnosi się do tej rzeczywistości dawnej, minionej. Przykładowo, jeżeli ktoś z Was mieszka w dzielnicy jakiejś dużej, dużego miasta, Winiary, Garbary, no to najprawdopodobniej tysiąc lat temu wstecz w tym miejscu znajdowała się jakaś osada służebna. Winiary, czyli tam, gdzie wyrabiano wino. Garbary, tam, gdzie garbowano skóry. Źródła etnograficzne to ostatnia taka kategoria. Szkoda, że dziś badacze rzadko po nie sięgają, a dla opisania tej rzeczywistości, tego codziennego dnia sprzed tysiąca lat, mogą być one nieocenione. Jeszcze przecież w dwudziestym wieku na wsiach wykorzystywano technologie rękodzielnicze, które wykorzystywano lat temu tysiąc. W folklorze, w kulturze ludowej przetrwało wiele śladów dawnej tradycji, dawnej kultury, jeszcze tej przedchrześcijańskiej. No, wymieńmy sobie Marzanna, Pisanka, wiele, wiele innych. Tak więc, jak widać, do rekonstruowania tej przeszłości wykorzystać możemy różne źródła. Praca badacza to jest praca badacza przeszłości, to jest troszeczkę tak jak praca dzisiejszego prokuratora, śledczego, detektywa. Oni zbierają różny materiał dowodowy, czy to będą próbki D N A, czy to będą e, odciski palców, różnego rodzaju zeznania świadków. Zbierają to wszystko w całość i starają się zrekonstruować jakieś wydarzenie. To samo robią badacze, badacze przeszłości, archeolodzy, historycy, historycy sztuki. Zbierają cały dostępny materiał źródłowy i starają się na jego podstawie stworzyć dla nas ten obszar, ten obraz przeszłości. Na ile ten obraz jest wierny rzeczywistości, jaka była tysiąc lat temu? Nigdy się tego nie dowiemy.